Cześć, dzisiaj trochę inny odcinek. Dzisiaj odcinek o tym, jak przegwintować gwint. Jak przegwintować gwint w korbie gwint od pedału rowerowego. Zepsuty gwint, postaramy się go przegwintować. Pokażę Wam, co jest potrzebne do tego oraz jak to zrobić. Mamy tutaj lewe ramię korby Shimano Deore XT. Zepsuty gwint, źle wkręcony. Postaramy się go naprawić. Do tego oczywiście będziemy potrzebować zepsutą korbę z zepsutym gwintem. Gwintownika, ja mam tutaj takie z AliExpress. Tu mamy lewy. Tu mamy lewy gwint, natomiast prawy też jest. Do kupienia na AliExpress, nie wiem, koszt chyba z 50 zł, chyba 60. Użyjemy lewy, to lewe ramię. Kawałek dętki, żeby zabezpieczyć korbę przed włożeniem do imadła. No właśnie, imadło. Lub też możecie to też wykonać w rowerze, tak? Jak jest zamontowana korba w rowerze. No i coś tam do posmarowania tego gwintu na coś, żeby tam ten gwintownik łatwiej szedł. Żeby się nam po prostu nie zatrzymał. No i coś do tego gwintownika potrzebujemy. Ja akurat użyję korbę, żeby tym kręcić, ten jak to kombinerki, żeby tym kręcić. No i tak, w sumie zaczynamy. Także tak. Najpierw załóżmy dętkę, żeby osłonić tą korbę naszą. Tutaj troszeczkę dalej damy. Okay. Okay, dociśnijmy. Mocno, z wyczuciem, ale kurde, dokręcone. Teraz tak. Bierzemy na nasz lewy gwintownik. Smarujemy go. Fajna opcja, żeby uratować naszą korbę, bynajmniej spróbować. No i teraz pamiętając, że to jest lewy gwint, lewa korba to trochę nie lewy gwint, tylko lewa korba. Wkręcamy gwintownik. Dobra. Poszedł nam. Na razie idzie nam gładko. Już zaczyna stawiać opór. Powoli. Jeszcze idzie gładko ręką.
Aż dziwne. Dobra. Już widzę. O, już stawiam opór. Dobra, stawię opór. Teraz przekręcamy. Na razie idzie gładko. Możemy dwa obroty i jeden do tyłu. Dwa obroty do korby wkręcamy i jeden do tyłu. I więcej. I trochę do tyłu. I tak postępujemy, aż przygwintujemy całe ramię. Metoda prosta, metoda bezinwazyjna, metoda, którą możecie sobie zrobić sami w domu. Tak. O, zobaczmy. Przygwintował jeszcze kawałek, bo tam kawałek jest, nie ma gwintu tego, żeby to łatwiej weszło nam. No gwint był naprawdę mocno rozwalony w tej korbie. Tego nie wiem, czy się uda w niej tą korbę uratować akurat, powiem szczerze. Gwintownik lekko nam lata, dobra, przeszło. Przeszło całość. Może jeszcze kawałek, o. Tutaj tak. No i wykręcamy nasz gwintownik. O, zapomniałem wam powiedzieć, natomiast ja już to wcześniej zrobiłem. Gwint wcześniej czyścimy z brudu, jakikolwiek tam był. Teraz wykręciłem gwintownik. Ja ten gwintownik sobie wyczyszczę. I tak samo postępuję z czyszczeniem gwintu. Tak? Czyszczeniem gwintu. Biorę szmatkę. Cokolwiek. I czyszczę ten gwint. Nawet można by go przedmuchać w sumie. Dla lepszego efektu. Bezpieczeństwa. Niestety próba się nie powiodła ta. Natomiast tu jest tak zniszczony gwint, że już się go nie da uratować. Są do tego oczywiście specjalne tulejki, które teoretycznie można zamontować. I w sumie też chyba jak uda mi się skombinować, to pokażę Wam, jak to się robi. Natomiast drugą część korby udało mi się uratować. Drugą korbę, czyli prawe ramię, udało mi się uratować. Biorę prawy pedał. Proszę bardzo, się tutaj wkręca prawe do prawego ramienia.
Prawego ramienia pedałka. Natomiast lewa niestety nie jest do uratowania, ale Wam pokazałem, jak to robić. A że się nie dało odratować, no bo zobaczcie, jaki gwint to jest. Nie wiem, czy tam gwint bardzo mocno zepsuty. Tutaj widzę, że część udało się uratować, ale już później no słabo. Mogę spróbować wkręcić to lewe ramię. No ale widzicie, tu wchodzi. Tak sobie. Czyli będzie trzeba po prostu zamontować prawdopodobnie ten właśnie oto gwintownik, taki tulejkę. Także dziękuję za obejrzenie tego filmu. Dzisiaj Wam pokazałem, jak to zrobić. Oczywiście się tego ramienia nie udało uratować. Prawe ramię udało się uratować. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie może jakieś sugestie odnośnie filmów, których mogę Wam pokazać, jak to się robi, jak się naprawia, oczywiście według mojej wiedzy, to z chęcią Wam to zaprezentuję. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!